Dziś w Kurierze. Judd Trump wygrywa szósty tytuł w sezonie, Mistrzostwa Europy w Portugalii i problemy naszych zawodników z powrotem do Polski.
Siedzimy w Lizbonie, czekamy właśnie na lot do Polski. I się wszyscy chcą ewakuować jak najszybciej.
Witamy Państwa w dzisiejszym wydaniu Kuriera Snookerowego. Na wiadomości zaprasza Grzegorz Biernadski. Malutki Gibraltar i wielkie rekordy. Zapraszamy na materiał o ostatnim turnieju serii BetVictor European Series.
W tym roku turniej Gibraltar Open został rozegrany w bardzo wyjątkowych okolicznościach, oczywiście w związku z panującą na świecie pandemią koronawirusa. W piątkowe rozgrywki mogło na żywo na arenie obserwować zaledwie stu kibiców.
We wspomniany piątek największych emocji dostarczyło nam spotkanie Polaka, Kacpra Filipiaka, który zmierzył się z trzykrotnym mistrzem świata Markiem Williamsem.
Five.
Mecz z Walijczykiem rozpoczął się świetnie, breakiem pięćdziesięciopunktowym i prowadzeniem jeden do zera. Przy wyniku jeden do jednego po spudłowanej przez Williamsa czerwonej, Kacper miał szansę na wyjście drugi raz na prowadzenie.
Mark Williams, fifteen.
Niestety ta spudłowana zielona dała Williamsowi wygraną w partii na dwa do jednego i jeszcze jednej, kolejnej. Kacper musiał wracać do meczu od stanu jeden do trzech i udało się to zrobić również przy pomocy kolejnej pięćdziesiątki w partii numer sześć. Niestety dla Polaka ósma w tym sezonie decydująca partia nie okazała się być szczęśliwa. cztery do trzech zwyciężył Williams.
And the frame and the match.
Meczu drugiego z naszych reprezentantów nie widzieliśmy niestety na żywo. Adam Stefanów przegrał z Markiem Joyce'em wynikiem dwa do czterech.
Od soboty kibiców na arenie na Gibraltarze mogło być dokładnie tyle, ile obecnie w warszawskich klubach, czyli okrągłe zero, w ramach środków ostrożności przeciwko rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Jednak jak się okazuje, nie wszyscy zawodnicy do tych środków ostrożności się zastosowali. Zobaczcie, co Tom Ford napisał na Twitterze.
Xiao Guodong zdecydował, że dobrym pomysłem będzie usiąść na moim krześle, wytrzeć ręce w mój ręcznik i napić się z mojej butelki wody.
Wprawdzie najważniejsze fazy turnieju rozgrywały się bez publiczności, ale za to z udziałem bardzo dobrych zawodników. Zawodników, którzy walczyli w tych zawodach o niezwykle wysoką stawkę.
Pierwszy półfinał to spotkanie pomiędzy Markiem Williamsem i Kyrenem Wilsonem. Obaj zawodnicy potrzebowali zwycięstwa na Gibraltarze, aby awansować do prestiżowego Tour Championship.
Five.
cztery do zera i Wilson zameldował się w finale. W drugim pojedynku nie bez problemów, bo przegrywał już zero do dwóch, ale z dwoma setkami po drodze zwyciężył Judd Trump.
Finał zapowiadał się bardzo ciekawie i nie zawiódł oczekiwań nawet tych najbardziej wybrednych kibiców.
Finał zaczął się od prawdziwej strzelaniny i trzech setek z rzędu. sto dwadzieścia pięć Trumpa, sto piętnaście Wilsona i sto czterdzieści cztery aktualnego mistrza świata, który tym samym zgarnął nagrodę za najwyższego breaka turnieju.
One hundred and one hundred and forty-four in the frame. Judd Trump.
Czwartą i piątą, czyli dwie taktyczne partie, wygrał jednak Wilson, któremu bardzo sprzyjało szczęście. Spójrzcie na tę brązową, dzięki której między innymi zrobiło się trzy do dwóch. Podejścia sto dwadzieścia trzy w szóstym frejmie i sześćdziesiąt trzy w decydującym dały jednak upragnione zwycięstwo Trumpowi, który celebrował z wirtualnymi kibicami.
One hundred and ten.
Zwycięstwo Trumpa, choć w tak dziwnym anturażu, dało mu jednak rekordowe szóste zwycięstwo w turnieju rankingowym w jednym sezonie. Czegoś takiego nie dokonał jeszcze nikt. Dodatkowo Trump zgarnął sto pięćdziesiąt tysięcy bonusu, przeganiając Robertsona w klasyfikacji punktowej European Series. Patrząc na ostatnie wyczyny Judda Trumpa z ostatniego roku, ręce aż same składają się do oklasków. Dla Kuriera Snookerowego Michał Ebert.
Gibraltar Open to nie jedyne snookerowe wydarzenia, które ostatnio odbyły się na Półwyspie Iberyjskim. W Portugalii w miejscowości Albufeira na południowym wybrzeżu rozegrały się Mistrzostwa Europy do lat osiemnastu i do lat dwudziestu jeden. W zawodach do lat osiemnastu do ćwierćfinału, czyli meczu o medal, awansował świeżo upieczony mistrz Polski Antek Kowalski i przegrał w nim niestety z Seanem Maddockiem trzy do czterech. O medal walczył również w kategorii do lat dwudziestu jeden Daniel Holojda. W jednej czwartej finału musiał uznać wyższość rewelacji belgijskiego snookera Bena Mertensa, z którym przegrał zero do czterech. Tytuł w kategorii U osiemnaście obronił Irlandczyk Aaron Hill, a do tego później dołożył jeszcze ważniejszy w kategorii U dwadzieścia jeden, stając się pierwszym w historii podwójnym mistrzem Europy juniorów. To drugie zwycięstwo wiąże się również z prawem startu w zawodowych rozgrywkach w dwóch kolejnych sezonach.
Po zawodach juniorskich nadszedł czas na Mistrzostwa Europy na sześciu czerwonych bilach oraz w kategorii otwartej.
W zawodach Six Reds do finału dotarł wielokrotny mistrz Europy oraz były profesjonalista Walijczyk Darren Morgan. Zmierzył się z czternastoletnim Julianem Bojko z Ukrainy, który po ośmiu frejmach historycznie wygrał pierwszy tytuł mistrza Europy dla swojego kraju.
Seniorskie Mistrzostwa Europy w snookerze zostały oczywiście przysłonięte przez coraz trudniejszą sytuację w Europie w związku z pandemią koronawirusa. Nasi snookerzyści Daniel Holojda i Paweł Rogoza, którzy mieli wziąć udział w tych zawodach, musieli przedwcześnie wrócić do kraju. Powrót ten jednak w danych okolicznościach, jak się okazało, nie był niczym prostym. Udało nam się telefonicznie porozmawiać z naszymi zawodnikami.
To jak? Parę słów do kuriera?
No oczywiście. Zarejestrowaliśmy się na takiej stronie Lot do domu, która miała, rząd miał organizować powroty do kraju. Otrzymaliśmy wiadomość, że jest możliwość powrotu właśnie czarterem do Polski o godzinie osiemnastej. Szybko dotarliśmy na lotnisko, jadąc totalnie na wariata. To okazało się, że jednak jest sto osiemdziesiąt dziewięć miejsc na pokładzie, a sto osiemdziesiąt osiem osób odbyło check-in. I niestety na pokład samolotu wsiąść nie mogliśmy. Więc aktualnie jest poniedziałek, szesnastego marca i siedzimy w Lizbonie. Czekamy właśnie na lot do Polski. Otrzymaliśmy informację, że dla nas właśnie jako chłopaków z kadry konsul w Lizbonie osobiście zapisał nas na jutrzejszy lot, który ma być o godzinie dwunastej pięćdziesiąt pięć, więc powinniśmy być w Warszawie jutro o osiemnastej, jeśli nic po drodze się nie skomplikuje. Ja wracam jutro do Berlina. Nie lecę czarterem do Warszawy, bo w moim przypadku to bez sensu i się wszyscy chcą ewakuować jak najszybciej. Tu to jest bezpiecznie, bo jesteśmy odcięci od cywilizacji, można powiedzieć. Jesteśmy tylko zawodnicy, inni sędziowie, ludzie obsługujący turniej, no i obsługa hotelu, a tak to, to dziesięć kilometrów do innych ludzi. Także tu jest bezpiecznie, jesteśmy zamknięci, odcięci, jest okej, tylko problem jest z powrotem.
Mimo długich dyskusji i specjalnego zebrania zarządu, organizatorzy kontrowersyjnie zdecydowali się przeprowadzić turniej otwartych Mistrzostw Europy. Z pierwotnie stu czterdziestu zapisanych osób w turnieju pozostało zaledwie pięćdziesięciu dziewięciu. Turniej został skrócony i kończy się dzisiaj, w czwartek, finałem zaplanowanym na godzinę szesnastą. Obecnie już wiemy, że nasi zawodnicy na szczęście bezpiecznie znaleźli się w kraju i poddali się obowiązkowej czternastodniowej kwarantannie. W tym wydaniu Kuriera Snookerowego to już wszystko. Za uwagę dziękuję. Grzegorz Biernacki. Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.